Cześć kochani, witamy Was bardzo cieplutko w kolejnym świątecznym projekcie, w którym moja mama pokaże Wam dzisiaj, jak wykonać ten niezwykle efektowny i gustowny stroik, który może być przepiękną ozdobą świątecznego stołu, a także stać gdzieś z boku na komodzie i umilać nam towarzystwo. Niestety, ale moja mama wykonała ten stroik pod moją nieobecność, co oznacza, że nie byłam w stanie nagrać Wam tego, jak powstaje ta piękna konstrukcja, ale nie przejmujcie się, bo mama zachowała część materiałów i już niedługo będziecie się mogli przekonać, jak przy naprawdę bardzo małym nakładzie pieniężnym można wykonać e, coś tak pięknego. Stroik, który pokazałam Wam przed sekundą, jest dość duży i okazały i będzie idealnie sprawdzał się przy bardzo dużych stołach, ale zdaję sobie z tego sprawę, że nie wszyscy takie mają i też na pewno część z Was będzie potrzebowała jakiejś dekoracji na stół wigilijny, na którym, wiecie, oprócz oczywiście stroików też będą jeszcze stałe potrawy i talerze dla naszych gości, dla naszej rodziny. Dlatego teraz pokażemy Wam, jak wykonać troszeczkę mniejszą ozdobę. Tutaj widzicie, na stole leżą szyszki, kawałki jedliny, różnych właśnie iglaków. Z ogrodu wycięłyśmy mahonię. Mm, mam tutaj dwa rodzaje. Jeszcze, jeszcze taka. Mama tam pokazuje Wam pięknie.
Krzaw taki ozdobny.
Mm, um, mamy coś jeszcze ala jarzębina. Dziewczyna mi jedna napisała, jak to się nazywa, niestety nie pamiętam. I mamy też dwa kolory. To jest akurat mahonia, mama jeszcze pokazuje. Tutaj mamy czerwoną i, i taką pomarańczową, ale to naprawdę od Was tylko zależy, co będziecie chciały użyć do wykonania tego stroika. Tutaj mama jeszcze znalazła jakieś, na ziemi leżały jakieś kawałki odmiany jakiejś jodły chyba, domyślam się. Będziemy też potrzebować cynamonu, oczywiście, aha, no dobrze, cynamon, co jeszcze? Mówiłam Wam szyszki, kawałki owoców, które wcześniej wysuszyłyśmy w piekarniku. Kroi się je w plasterki i suszy przy niskiej temperaturze sto pięćdziesiąt stopni, dość długo to zajmuje. Do całej konstrukcji będzie nam potrzebna żyłka metalowa. E, oczywiście później na koniec świeczki też do, musicie wybrać sobie jaki kolor, kombinerki, a także tutaj jest ten blok.
Najważniejsze.
E, najważniejsze, nie wiem jak to się nazywa, blok taki, w którym do żywych kwiatów, które też wcześniej nasączyłyśmy wodą.
Yy, do żywych kwiatów.
Pamiętajcie też, pani nam w kwiaciarni doradziła, aby ten blok spokojnie, bardzo powolutku nasiąknął wodą, wtedy kwiaty dłużej chowają swoją świeżość. No i przechodzimy do roboty. Mama przeniosła się na podłogę i teraz zaczyna od wyboru tak naprawdę długości naszego stroika. Przepraszamy też, bo nie mamy
Sekatora.
sekatora i używamy kombinerek, ale widzicie, mama sobie całkiem nieźle radzi. I właśnie od brzegu, jak zaczniemy wkładać nasze iglaki, to to wyznaczy nam, jak duży będzie ten stroik. My go robimy, on nie będzie okrągły, on będzie taki podłużny, mm, idealny właśnie na taki stół owalny, który mamy też w domu w Polsce.
Tak prezentuje się nasz stroik na stole. Nie jest dużo mniejszy od poprzedniego, ale, ale jednak jest. I jestem więcej niż pewna, że przy troszeczkę większym stole niż nas na pewno zmieszczą się potrawy i cała zastawa. My tam ten wcześniejszy stroik, który tam stoi, zaraz pokażę Wam zbliżenie. Wczoraj mieliśmy na stole i wczoraj mieliśmy gości i sześć osób jadło przy tym stole. Jedna osoba jadła troszeczkę z boku i zmieściliśmy się razem ze stroikiem i było bardzo, bardzo przyjemnie. I właśnie jeden z tych stroików będzie prezentem dla naszych znajomych. I przy okazji wpadłyśmy też jeszcze na jeden pomysł z mamą, bo myślałyśmy, gdzie go przenieść i włożyłyśmy do skrzynki, w której kupiliśmy mandarynki i pomyślałam sobie, że zobaczcie, jak świetnie też wygląda właśnie w takiej skrzynce jako podstawce, moim zdaniem bardzo ciekawie. Tak jak ja mówiłam Wam, tutaj świeczki już nam się troszeczkę wypaliły, dlatego trzeba będzie wymienić je na nowe, ale chciałam Wam tylko pokazać, jak to wygląda. I jeszcze pewnie ktoś zapyta mnie, w czym takie coś powinno stać, taki stroik. Najlepiej na takim płaskim talerzyku um, albo w jakimś naczyniu, w którym będziecie mogli uzupełniać raz na jakiś czas wodę, jeżeli oczywiście chcecie, żeby Wasze roślinki przetrwały dłużej. To już wszystko na dzisiaj. Oczywiście zapraszam Was też do obejrzenia naszych poprzednich propozycji, w której pokazałam razem z mamą Wam, jak wykonać piękny stroik z kartek papieru, albo też wieniec jako dekorację do drzwi, albo na przykład na okno. I trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia, usłyszenia już niedługo. Pa!